Siema, siema, ja jestem Macfiej i zapraszam was na kolejny film. Tym razem pogadamy sobie o nowej aktualizacji. Jest to aktualizacja jeden kropka trzydzieści siedem i powiem wam wprost, że nic ciekawego nie dodaję. Jedyna ciekawa zmiana to to, że w końcu profil gracza będzie wyglądał normalnie. Chciałbym też podziękować panu Zgredkowi za udostępnienie konta na serwerze testowym. Dzięki niemu w przyszłości będę mógł pokazać wam lepsze nagrody z eventów i ogólnie więcej rzeczy będę miał dostępnych. I on cały czas na tym koncie gra. Także yy, dziękuję ci, panie Zgredku. Pokażę wam, jak wygląda ten profil. Jak widzicie, macie tutaj ponownie możecie zobaczyć wkład y, gracza i tutaj macie postępy w kampanii. No i tutaj są te wszystkie achievementy, nie? Całkiem spoko, powinno być od początku, no ale ważne, że, że naprawili. Oczywiście będzie nowa podróż cudów, jak tylko się pojawi, to na pewno nagram dla was film. Tutaj są wszystkie rzeczy związane z tym profilem postaci. Dodają też nowe achievementy. Powiem wam, że no, troszkę bezsensowne to jest, ale zawsze jakieś diamenty, więc niech sobie tam dodają. Może profile będą troszeczkę bardziej różnorodne niż teraz. Lecimy dalej. Tutaj osoby, które po raz pierwszy biorą udział w Mistrzostwach Legend, dostają dodatkowe Gladiator Coinsy. To są chyba te coinsy, które używacie po prostu w arence, tam gdzie kupujecie postacie. Kolejna rzecz. Dodali nowy achievement związany z Mistrzostwami Legend. Jak tam na kogoś postawicie, to będziecie mogli zdobyć achievement. Tutaj jest jeszcze też napisane, że nie mają aktualnie żadnych informacji, więc musicie wszystko zrobić od początku, żeby ten achievement zaczął działać. Przejdźmy sobie do balansu postaci. Jak mówiłem, nie ma tego dużo i w sumie jest takie, no nic ciekawego, tak będąc szczerym. Nie wiem, czy zauważyliście, ale jak ulepszycie postacie na legendę i tam dalej, to zmieniają troszeczkę wygląd i właśnie to było zbagowane u Tassi. No i to naprawili i teraz będzie wyglądać tak, jak powinno. Kolejna postać Ukyo. Naprawiono błąd, w którym Ukyo nie mógł dostawać buffów, kiedy używał swoją umiejętność Ultimate, a teraz już może. Kolejna postać Solis. Naprawiono u niej błąd, który sprawiał, że efekt ogłuszenia w jej umiejętności specjalnej nie był wyświetlany. Ostatnia postać Oden. Zmienili opis skilla Exmisja. Teraz ten opis będzie lepiej pokazywał, w jaki sposób działa ten skill. Okej, panie i panowie, powiem wam, że taki mocno średni patch, nic ciekawego nie wprowadza, nie licząc naprawy tego profilu, że w końcu możemy zobaczyć, to jest na jakiej kampanii i jakie, jakich używa bohaterów. A oprócz tego, no to lipa. Miejmy nadzieję, że następny patch będzie troszeczkę bardziej wartościowy i wprowadzi coś konkretnego, tak jak, tak jak nam obiecywali.
Dobra, to by było na tyle. Zapraszam Was na polską grupę poświęconą A F K Arena, jak i na mój Discordzik. Oba linki znajdziecie w opisie. Co do mojego Discorda, to polecam Wam na niego wbić, bo możecie znaleźć osoby, które Wam pomogą w kampanii, pomogą, pomogą Wam ułożyć składzik i ogólnie jeśli macie jakieś pytania związane z arenką, to na pewno ktoś Wam pomoże. No i też możecie sobie po prostu z kimś pogadać. Także zachęcam i link znajdziecie w opisie pod filmem. To by było na tyle. Widzimy się w kolejnych filmach. Na razie.